Wyobrażasz sobie ten skandal, jaki wybuchnąłby, gdyby okazało się, że Najświętszy Sakrament jest nośnikiem ko- koronawirusem i ludzie się od niego zarażają? To by było po prostu może nie knockout, ale knockdown. I co się teraz stało? Woleli powiedzieć, żeby tego w ogóle nie przyjmować. Woleli wybrać jakby mniejsze zło. Rzymscy, rzymski katolicyzm wolał wybrać mniejsze zło, niż, niż dopuścić do, do tego, żeby po prostu ludzie się dowiedzieli, że można się zarazić przez, przez e, Najświętszy Sakrament. I co to mu, o, co, o czym to mówi w ogóle? Co, jakie są wnioski z tego? Wniosek jest jeden. Wniosek jest taki, że to nie jest Jezus Chrystus, że ta moc, którą sobie przypisują rzymscy kapłani, że przemieniają chleb w ciało i wino w krew, nie jest prawdziwa. Gdyby była prawdziwa, to by się w ten sposób nie zachowali. Staliby w wierze, staliby na, na fundamencie, o którym mówił Jezus, że On nim jest. A ten fundament to nie jest, nie jest fundament, to nie jest Jezus, to jest piasek. Przyszła burza, uderzyła i dom się rozpadł. I teraz, gdybym na przykład ja mówił, że wierzę w to, że Polska wygra w piłkę nożną z Anglią, ale postawiłbym pieniądze na Anglię, to jaka byłaby moja wiara? To byłaby hipokryzja. Właśnie to obrazuje całą tą sytuację. Ten koronawirus właśnie weryfikuje, zweryfikował już, a czym jest Najświętszy Sakrament, który jest sercem rzymskiego katolicyzmu. To właśnie dla niego są budowane świątynie, stawiane ołtarze i powołane kapłaństwo. Teraz jeżeli on nie jest prawdziwy, to nieprawdziwe jest kapłaństwo, niepotrzebny jest ołtarz, niepotrzebna jest świątynia. I to wszystko właśnie zniósł Jezus poprzez swoją ofiarę. I przez tą ofiarę ustanowił nowe przymierze i kapłaństwo zostało, yy, przestało spełniać swoją funkcję, dlatego że on stał się ostatnią ofiarą. A jeżeli mamy ostatnią ofiarę, to już nie potrzebujemy ołtarza. A jeżeli już nie wykonujemy ofiar, to nie potrzebujemy kapłana. Dlatego rzymski katolicyzm ustanowił tak fałszywego Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I wszystko, co Jezus, um, co wszystko, co Jezus zmienił ze starego na nowe przymierze, znowu powstało po Chrystusie, odbudował rzymski katolicyzm. Wszystko, co zburzył Jezus i ustanowił nowe, to wszystko zostało przywrócone. Znowu ludzie są pod kapłaństwem, znowu człowiek jest zależny od człowieka. I teraz mam takie pytanie, jeżeli <clears throat> Duch Święty mieszka we mnie, I, ja, i Biblia nazywa mnie świątynią Ducha Świętego. Tak Biblia nazywa wierzących, ochrzczonych Duchem Świętym. Jakiego ja kapłana potrzebuję? Jakiego pośrednika do Boga, który we mnie zamieszkał? Nie potrzebuję. To jest właśnie nowe przymierze. Kiedy Jezus umarł na krzyżu, to w świątyni jerozolimskiej, która była jedynym miejscem kult, nie kultu, ale um, pojednania człowieka z Bogiem poprzez właśnie kapłaństwo lewickie, to, to było miejsce najświętsze tam w tej świątyni i tam przychodził raz w roku najwyższy kapłan. Miejsce najświętsze to serce świątyni. I to serce zostało przez Boga rozerwane. Kurtyna została rozerwana, to pisze w trzech Ewangeliach. To, to mówi o tym, że już nie wchodzimy przez kapłaństwo, poprzez kapłana do tego miejsca najświętszego, że już go nie potrzebujemy. Też ołtarz przestał spełniać w świątyni funkcję, bo Jezus stał się ofiarą, już po Jezusie nie ma ofiary. pięćdziesiąt dni później Duch Święty zstąpił na sto dwadzieścia osób wierzących w Dzień Zielonych Świąt. Duch Święty, który wcześniej był za kotarą w miejscu najświętszym, w tym miejscu, gdzie przychodził najwyższy kapłan, tam, był, tam, tam przebywał Bóg, powędrował do wnętrza ludzkiego i od tamtej pory tam przebywa. To jest właśnie, po to właśnie Jezus umarł na krzyżu, żeby napełnić nas sobą, swoim świętym duchem. To jest, rozmnożył się jak chleb. Nie potrzebujemy już kapłanów, pośredników. Idziemy wprost przez wiarę do Niego. On jest jedynym pośrednikiem do Ojca. On jest na, on jest na górze w niebie, a Jego duch jest w nas. Ojciec i Syn mają tego samego ducha i ten duch przebywa w nas. I teraz chciałem, żebyś zastanowił się nad Najświętszym Sakramentem, nad postawą kapłaństwa, która, która wyparła się swojej wiary. Ta wiara nigdy nie była prawdziwa. Zawsze była jak... Zawsze, no nie od zawsze, ale postrzegam rzymski katolicyzm jako wilka w owczej skórze. Od kiedy spadły zasłony z moich oczu, z mojego serca, to tak, tak go widzę. I teraz właśnie ta cała sytuacja z koronawirusem też obrazuje, e, pokazuje prawdę. Teraz, gdzie jest ten Jezus? Czy on pojechał na wakacje z Najświętszego Sakramentu gdzieś do ciepłych krajów? Teraz go już nie ma w Najświętszym Sakramencie, już nie jest prawdziwy, nie jest żywy, już, już nie jest. Teraz jak sobie wyobrażasz teraz powrót do adoracji Najświętszego Sakramentu? Rozumiesz? Po prostu żyjmy w prawdzie. Jedyną cechą, jakiej, jaką ja widzę, Jezus naprawdę nienawidził, kiedy chodził po ziemi i dawał jej upust przez swoje słowa, była hipokryzja.
Nienawidził tego. Słowo hipokryzja wzięło się z tego słowo aktor. Nienawidził po prostu aktorstwa, nienawidził życia w kłamstwie. Teraz modlę się w imieniu Jezusa Chrystusa, tego, który umarł na krzyżu za nasze grzechy, aby spadły z Twoich oczu i z Twojego serca zasłona. Niech tak się stanie przez Jezusa Chrystusa. Niech krew baranka obmyje Twoje grzechy. Niech Duch Święty wypełni te miejsca, w których, w których, w których, w których są twierdze diabelskie, które jest związanie. Niech Pan da Ci odwagę, abyś był prawdziwy przed Nim, abyś wybrał Jego, a nie poszedł za tradycją ludzką i za człowiekiem. Niech tak się stanie w imieniu Jezusa Chrystusa.